Cześć, tu Kaja z portalu scigacz.pl. Dzisiaj jesteśmy w salonie Yamahy i sprawdzamy, co Yamaha przygotowała dla nas na rok 2021, a w roli naszego specjalisty będzie występował Wojtek.
Cześć, to Wojtek. Na co dzień piszę dla Was newsy ze świata motocykli, a dzisiaj porozmawiamy sobie o japońskich nowościach. Na pierwszy ogień idzie Yamaha Tracer 7 w wersji GT, która dołącza w tym roku do oferty. Charakteryzuje się przede wszystkim tym, że jest gotowa do podróżowania, czyli mamy kufry o łącznej pojemności 40 litrów, mamy szybę, która jest wyższa o 92 mm, a także mamy w pełni regulowane zawieszenie z przodu i z tyłu oraz zbiornik paliwa o pojemności 17 litrów, więc taki zestaw pozwoli nam spokojnie spakować się na dłuższą podróż i dojechać tam, gdzie chcemy. Ale Yamaha Tracer 7 to również zmiany pod kątem normy emisji spalin Euro 5. Moc spadła o 1,5 konia mechanicznego, gdzie z jednej strony producent zapewnia, że tego nie odczujemy, z drugiej strony, biorąc na logikę, nie będzie to odczuwalne, chyba że gdzieś tam zamierzamy kręcić nią czasy na torze i porównywać z 700.
Inne marki, kiedy weszło to nasze Euro 5, jakoś tak ta moc znacznie spadła przy niektórych rodzajach motocykli, a tutaj jednak Yamaha zadbała o to, żeby ten spadek mocy był najmniejszy jak się da.
Znaczy generalnie norma Euro 5 obeszła się z motocyklami dość łagodnie, na pewno łagodniej niż Euro 4. Oczywiście były pewne motocykle, które wypadły, natomiast faktycznie w przypadku Yamahy, co zresztą udowodniono w Tracerze 9, który stoi za nami, klienci nie są stratni, tak powiem. Yamaha Tracer 7 generalnie jest dość ciekawym posunięciem i wstępem do nowego rozdziału w historii turystycznych motocykli Yamahy, ponieważ Tracer 700 był dobrym motocyklem, robił to, co do niego należało, natomiast brakowało mu gdzieś tam pazura, charakteru.
Był poprawny.
Był wąski, dobrze się prowadził, ale koniec końców był jednak troszeczkę nijaki. Natomiast tutaj widzimy, że mamy już linię stylistyczną, która idzie w takim kierunku, w jakim idzie też Tenera 700. Do tego jeszcze mamy szerszy zbiornik paliwa, dzięki czemu siedzi się o wiele lepiej. Z pewnością docenią to ci, którzy lubią objąć zbiornik paliwa nogami, bo w Tracerze 700 było to troszeczkę utrudnione, no chyba że ktoś miał wąski rozstaw osi. Także jest to motocykl ciekawszy, ładniejszy, lepiej wyposażony. Yamaha Tracer 9 No, podąża za tym trendem, którym poszła Tenera 700 i Tracer 7 GT. Mamy w zasadzie zupełnie przestylizowany motocykl w stosunku do poprzednika. No i tutaj jest znowu to samo, tak? W Yamasze Tracer 9 GT wreszcie pojawił się ten pazur. Motocykl zrobił się bardzo ciekawy stylistycznie. Wystarczy spojrzeć chociażby na to, jak są skonstruowane owiewki, tak? Że okej, z jednej strony wyglądają one fikuśnie, z drugiej strony mamy tutaj bardzo fajnie zapewniony dostęp do chłodnego powietrza dla naszych nóg w momencie, jeżeli na przykład pojedziemy w klasycznych spodniach turystycznych, a nie na przykład meszowych, gdzieś tam dorwą nas cieplejsze temperatury. No i oczywiście mamy silnik, który no tutaj jest właśnie nawiązanie do tego, co mówiliśmy odnośnie normy emisji spalin Euro 5, ponieważ moc w przypadku zarówno Tracera 9, jak i MT-09 w przypadku tego silnika trzycylindrowego Crossplane wzrosła o 4 konie mechaniczne ze 115 do 119 koni, także no, też jest to niewątpliwym plusem.
Fajne jest to w tym motocyklu, że pomimo tego, że to jest motocykl, który jest typowo w trasę, no w tym przypadku akurat nie mamy kufrów, ale możemy je jakby akcesoryjnie sobie zamontować, że ten motocykl pomimo tego, że gdzieś tam jest dedykowany dla osób, które chcą jechać w trasę, ma taki trochę sportowy pazur.
Tak, raz, że ma sportowy pazur, co też no, wynika ze sportowego DNA Yamahy. Zresztą na pokładzie Tracera 9 mamy sześcioosiowy czujnik bezwładnościowy, który jest odpowiedzialny za pracę elektroniki, czyli mamy kontrolę trakcji, mamy cornering ABS, mamy system, który zapobiega uślizgowi tylnego koła, mamy anti-wheelie i tak dalej, ale też no, jest kwestia tego, że obecnie mamy trend zarówno w branży, jak i wśród klientów, tak jak w przypadku samochodów kupuje się suwy, żeby dowozić dzieci do szkoły, a nie jeździć nimi setki kilometrów. Tak w przypadku motocykli turystycznych no, korzysta się też z nich na co dzień w mieście, ponieważ raz, że jest to wygodniejsze, dwa, jedziemy ponad linią lusterek samochodowych, reflektor też jest osadzony wyżej, więc jesteśmy lepiej widoczni. A tak na dobrą sprawę te motocykle, pomimo że wydają się być większe, no bo są wyższe, bardziej zabudowane, no to jednak ich szerokość jest na tyle rozsądna, że można się spokojnie przeciskać w korkach.
Szerokość, ale również masa. Zwróćmy uwagę na to, że pomimo tego, że one wyglądają na bardzo masywne motocykle, są naprawdę, sprawiają takie potężne wizualne wrażenie, są stosunkowo lekkie.
Tak, no Tracery jawią się jako jedne z najlżejszych motocykli w swojej klasie. Tak, no Yamaha Tracer 9 jest doskonałym przykładem tego, że można zrobić motocykl, który jest wszechstronny, jest duży, ale jednocześnie jest lekki. Masa motocykla gotowego do jazdy, zalanego paliwem, przynajmniej ta deklarowana, wynosi 213 kg. Także
Jest to stosunkowo niewiele jak na tego typu motocykl.
tak, zwłaszcza że niektóre nakedy są cięższe, także no jest to bardzo dobry wynik. Yamaha się tutaj naprawdę postarała.
No dobra, moim zdaniem warto zwrócić uwagę jeszcze w tym modelu przy Tracerach w ogóle na to, że one mają ten sześcioosiowy moduł bezwładnościowy, dokładnie.
Bezwładnościowy.
On jest tak napakowany elektroniką, a pomimo tego gdzieś tam podczas jazdy nie odczuwa się tego, że ten komputer nas wspomaga.
Tak, to prawda. No, elektronika już zaszła tak daleko, że tak naprawdę każdy może poczuć się pewnie nawet na mocnym motocyklu. I to, co jeszcze tutaj jest ciekawe, to to, że Yamaha już w podstawowym Tracerze 9 dorzuca quick shifter działający zarówno w górę, jak i w dół. Mamy także opcję doświetlania zakrętów i działa ona w ten sposób, że jeżeli motocykl wyczuje pochylenie o więcej niż 7 stopni, to wtedy doświetli nam zakręt.
5 stopni.
Odpali prawy LED albo lewy LED, jeżeli akurat nie są one uruchomione. Pominęliśmy jeszcze jedną rzecz w naszych rozważaniach o Tracerze 9, a mianowicie wahacz w motocyklu został wydłużony o 64 mm, co powinno znacząco wpłynąć na poprawę prowadzenia i tak już dobrze prowadzącego się motocykla.
Fajnym bajerem, można powiedzieć w sumie, są te zegary, bo to są wyświetlacze TFT, tylko że tutaj mamy dwa. To nie jest taki standardowy jeden wyświetlacz, tylko mamy dwa wyświetlacze. Tak samo w modelu dziewiątce, tak samo w dziewiątce GT.
Na wyświetlaczu umieszczonym po prawej stronie wyświetlają się informacje na temat aktualnego przebiegu, przebiegu całkowitego i tym podobnych. Natomiast cała magia dzieje się z lewej strony, ponieważ mamy tutaj obrotomierz, mamy prędkościomierz i oprócz tego jest menu wyboru opcji. I tutaj też wchodzi to od razu dla przyszłych właścicieli, mam nadzieję, że oglądają, wchodzi ciekawostka, mianowicie ustawieniami sterujemy dwojako. Jedne ustawienia mamy dostępne dopiero po wgryzieniu się w menu i tutaj korzystamy z joga umieszczonego po prawej stronie przy prawej manetce. Natomiast przy lewej manetce mamy dostęp do tych ustawień, które możemy zmienić łatwo i szybko w trakcie jazdy. Wystarczy wcisnąć przycisk Mode i możemy zmienić ustawienia kontroli trakcji. Możemy także zmienić D-Mode, a w przypadku Tracera 9 GT możemy także zmienić ustawienia zawieszenia i robimy to przyciskiem umieszczonym po lewej stronie od lusterka.
Jeszcze zawieszenie
Także już taka praktyczna informacja dla tych wszystkich, którzy zamierzają wsiąść na Tracera 9 GT. Tak, Tracer 9 to jedno, natomiast podobnie jak w przypadku 900 mamy także Tracera 9 w wersji GT. Tutaj różnice są następujące. Przede wszystkim jest półaktywne zawieszenie, które może pracować w jednym z dwóch trybów. Jest wyższa szyba, a także tak, grzane manetki, na dodatek 10-stopniowe, więc możecie łatwo uniknąć przypalenia rękawiczek i odmrożeń.
i grzane manetki. Odmrożeń.
To, co jeszcze można docenić, to boczne kufry, które w modelu Tracer 9 GT są w standardzie.
Są w pełni utwardzone.
Mamy tutaj pojemność, zdaje się, 40 litrów łącznie, 20 na stronę.
20 litrów. Faktycznie, 20 na stronę to się zgadza. I czytałam właśnie, że te kufry pomimo tego, że mają te 20 litrów, to wchodzi w pełni integralny kask, także są naprawdę bardzo pojemne i na pewno przydatne na taką dłuższą trasę.
Konkludując, Yamaha ma obecnie w swojej ofercie doskonały motocykl Adventure, jakim jest Tenere 700, którego pokochali motocykliści na całym świecie. Później pojawił się Tracer w wersji 7, który zastąpił 700 i nawiązał do linii Tenery. Teraz mamy Tracera 7 GT. Została również przemodelowana całkowicie 9 i 9 GT, dzięki czemu oferta jest pełna, a Yamaha po raz kolejny podnosi poprzeczkę w segmencie turystyków i pokazuje, że można zrobić motocykle, które oferują bardzo wiele, ale jednocześnie nie drenują portfela przy zakupie.
W rozsądnych pieniądzach.
I tak oto na przykład za Tracera 7 w wersji podstawowej zapłacimy 37 777 zł. Do wersji GT będziemy musieli dołożyć 3000 zł.
Za dziewiątkę wiem, że płacimy około 51,5 tysiąca.
No nie, bo 50 999.
Krótkie podsumowanie. Moim zdaniem Tracer 7 jest bardzo fajnym rozwiązaniem dla osób, które wyruszają w takie dalekie trasy. Jednak wersja dziewiątki i dziewiątki GT są dla osób, które szukają jeszcze więcej tych takich trochę bardziej sportowych wrażeń. One są jednak mocniejsze, są lekko większe, więc dla osób, które chcą poczuć tą moc, chcą poczuć ten pazur, będą idealnym rozwiązaniem. Dla tych naszych spokojniejszych podróżników idealna może się okazać wersja Tracera 7.